Witam, zapewne, zapewne zastanawialiście się, jak wygląda w ogóle pora deszczowa właśnie w Tajlandii, w Azji. Powiem Wam, że pora deszczowa w tym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym czwartym, wygląda tak, że deszcze padają, ale maksymalnie, maksymalnie przez pobyt, przez trzytygodniowy pobyt w porze deszczowej od września do października można było zaobserwować maksymalnie, mówimy tutaj oczywiście o prowincji Phuket, prowincja Krabi. Nie mówię o całej części kraju, bo tam faktycznie były powodzie, ale wygląda to tak, że nie ma czegoś takiego jak deszcze i deszcze. Był, wiele lat temu tak bywało, a teraz deszcze po prostu padają dosłownie przez piętnaście minut i później jest słońce. Pozdrawiam serdecznie. Także wybierając się na urlop, pamiętajcie, że to nie jest tak, jak niektórzy mówią, że o, nie jadę w porze deszczowej, intensywnego deszczu. Jest zupełnie inaczej. Naprawdę przeczekacie piętnaście dwadzieścia minut gdzieś w restauracji i już jest fajnie. Tu akurat jest chwila po deszczu, bo deszcz padał, zaraz będzie słońce. A te wcześniejsze filmiki właśnie pokazują, jak intensywnie pada, ale jest cały czas ciepło, trzydzieści stopni. Siema!